Hej, jest piątek, dwunastego grudnia i oglądacie rozwiązywanie quizów filmowych. I tym razem jest to odcinek wyjazdowy, więc przed Wami tylko Sporcle, dokładnie cztery quizy. E, ja nie jestem w tym samym czasie i w tym samym miejscu, kiedy ten quiz się ukazuje, bo jest nagrany wcześniej, ale sprzątamy tak zwany backlog ze Sporcle. Ja jestem Michał z podcastu pięć na pięć i przechodzimy do rozwiązywania. Mamy dwadzieścia cztery obrazki z filmów z, z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Dostaniemy tytuł filmu i mamy zdjęcie jakieś, na którym jest teoretycznie jakaś gwiazda, ale często nie gwiazda z tego konkretnego filmu, no i próbujemy zgadnąć, jaki to, do którego filmu, do którego obrazka pasuje dany film. E, Okej. I kto to mówi dwa? Szukamy jakiegoś filmu, gdzie mogłoby być potencjalnie małe dziecko, Kirstie Alley, John Travolta. Musi być to Bad Influence, nie jestem pewien. Home Alone. Pewnie dużo jest osób ciekawych do wyboru z boku. I teraz tylko musimy wskazać. Zastanawiam się nad tym obrazkiem i Johnem Candym, który będzie to Back to the Future, część trzecia, tym razem dziejąca się na Dzikim Zachodzie. <clears throat> Kiefer Sutherland raczej w niej nie grał. Okej, to musi być Back to the Future. The Russia House zostawiamy. Young Guns dwa. To będzie Kiefer Sutherland. Days of Thunder. Tym razem powinniśmy dostać Toma Cruise'a, ale go nie będzie, ale będzie Nicole Kidman. Kindergarten Cop, krzyczący Arnie. Polowanie na Czerwony Październik. U, jest Sean Connery, ale przestrzeliłbym to, bo to nie jest ten Sean Connery. Prędzej Harrison Ford to też nie jest. Czyli to będzie to. To wygląda trochę bardziej jak szpiegowski film. Dobra, jedziemy dalej. Biały Pałac. Nie wiem, Henry and June. Anais Nin i Henry Miller zareprezentowani w filmie przez... W tym byli jacyś duzi aktorzy. Miller's Crossing, ciekawe. Też gangsterski film. To wygląda jak John Turturro, który zawsze gra, nie? U braci Coen. Bonfire of the Vanities. Jestem prawie pewien, że to jest to. Adaptacja powieści Thomasa Wolfe'a. Bird on a Wire zostawiamy. Presumed Innocent to musi być Harrison Ford. Dick Tracy. Szukamy stylizowanego mocno filmu. To mi się od razu kojarzy. Dalej Pretty Woman. <clears throat> Trochę za łatwe by było, żebym zaznaczył film z Julią Roberts, ale Flatliners już jak najbardziej. Die Hard dwa.
Nie pamiętam za dużo obrazków. Die Hard dwa, Pacific Heights, Green Card to będzie Andie MacDowell. Three Men and the Little Lady to wygląda jak to. Adventures of Ford Fairlane nie mam pojęcia. Awakenings będzie Robin Williams. I teraz idziemy dalej. Bad Influence. Hunt for Red October. Biały Pałac. O, jednak nie. Henry June. Czy jest szansa, że Uma Thurman grała? Tak jest. Bird on the Wire. Damy, a, Dick Tracy. <laughs> Czyli Madonna grała w Dicku Tracy. Pretty Woman? Nie? Tego nie pamiętałem. Die Hard dwa. Ty. Pacific Heights. Nie. Bad Influence tu i The Russia House Here. Dobra, siedemdziesiąt pięć procent. Ok, już przeżyję z tym. To, co zaczęliśmy wczoraj, czyli yy, będziemy patrzeć na skróto, skróty i rozszerzać i spróbować zgadnąć, jaki to jest film. I w tym wypadku mamy filmy animowane. Już widzę, że będzie trudno. M P. Może powinienem sobie najpierw przemówić, jakie filmy w ogóle widzę, ale, me, ale od razu chcę iść Mary Poppins. P. Pinocchio, nie? Pewnie będzie. Paddington. C. Cinderella. Ale jeśli nie jestem pewien, to nie ma co zgadywać. B A B. S D. Nic na start. <clears throat> I. Ok, potrzebujemy większe A. Alvin and the Chipmunks nie. Tam mamy jakiś Casper pewnie. The Friendly Ghost. To jest Pete's Dragon. Tego nie jestem do końca pewien. T S. T S. Tu też nie widzę, kto tutaj jest tak naprawdę. Tom and Jerry może. Też nie jestem pewien. Who Framed Roger Rabbit? G. Chcę powiedzieć Ghosts, Ghostbusters. <clears throat> Alvin and the Chipmunks. J A T G P. Ok, idziemy dalej. H.
S L S S L C W M. U ludzie. Yogi Bear, P D Pete's Dragon, O J Osmosis Jones, C. Brakuje mi jeszcze jakiegoś takiego dosyć prostego. Cinderella. Ajej. Casper po prostu, B A B. No to musi, nie? G się zaczynać. A Stuart Little gdzie jest? Garfield. A Scooby-Doo? Stuart Little. Scooby-Doo. I. A to będzie T J coś? T S? M. <clears throat> Tego nie widzę. Za tego za bardzo nie widzę, co to jest. A Smurfs po prostu nie ma? The Smurfs, T S? To jest Peter Rabbit? Nie, The Adventures of Rocky and Bullwinkle. B A B. Bedknobs and Broomsticks, tego bym się nigdy nie myślał. I. Enchanted, A A. Anchors Aweigh też nie. James and the Giant Peach, H. Hop, ok. I C W, Cool World. I ostatni został M, czyli Monkey Bone. Dobra, niektórych to rzeczywiście jakby totalnie nie znałem. Następny quiz. Tym razem mamy portmanteaus i portmanteaus i portmanteaus to są słowa, które są złożone z dwóch słów. I smog. Ok, i musimy znaleźć jeden, jedno słowo, które składa się na smog. To będzie smoke i e, fog. Ok, hungry. Czyli będziemy angry albo hungry. <coughs> Hunger. Motel, czyli hotel albo y, motorized, coś w tym stylu. Motor. Poke-, Pokemon, Pocket Monsters, Velcro, Velour, Salam was minding the store for Velvet, Pixel, w, Pixel, Hmm. Dobra, nie jestem pewien. Froyo, czyli Frozen Yogurt. Edutainment, Education i Entertainment. Stash. Store i Cash. Chug. Chug. Telefon, czyli telefon i marathon. Czyli Marathon Man, blog. Element of Crime. Dobra, idziemy dalej. Malware. Malicious Software, Bollywood. Bombay, Hollywood, Twerk. Twist and Jerk. Pixel Element. A, pi, Picture Element. Dobra, pasuje Chug. Chi. Chihuahua plus Pug. Ok, zupełnie o czymś innego myślałem. The Girl in the Spider's Web. Log. Dobra, ok, mamy tutaj sto procent i teraz klikamy na młodszą wersję tego samego, tej samej postaci, która będzie na rysuneczku. Ok, kto grał młodszą wersję Shelley Duvall? From, a, z tego samego filmu, to jest ważne. Okej, dobra, to nie musi być ta sama postać, tylko po prostu młody, bo to jest młody dany. Dobra, trochę nie zrozumiałem. Billa Murraya, kto grał z Billem Murrayem pewnie w takim razie w tym filmie. I nie jestem w stanie na razie na to odpowiedzieć. Też nie. Okej, tutaj. Uh, tu potrzebujemy czarno-biały ekran, Kiefer Sutherland i ekipa młodzieży z lasu. Ok, potrzebujemy jakiegoś młodego czarodzieja. Na przykład Hermione. Tu oczywiście potrzebujemy Kevina. W Obcym młodą grała... To jest Newt. Tylko to mi pasuje stylistycznie. Tu Jean Reno i Natalie Portman. Taxi Driver i młoda Jodie Foster. Mm, to nie jest matka szatana, nie? Tutaj pasuje mi tylko to. Do Billa Murraya pasuje tylko ten. Do tej pani pasuje... To jest matka przecież szatana. Do tej pani... Aha, ma, oczywiście matka patrzy na Haleya Joela Osmenta i to jest matka Billy'ego Elliota, z tego co rozumiem. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i zapraszam już na jutro na kolejny wyjazdowy. Pa!